Cześć i czołem, witam Was z pętli, z pętli przy ulicy Potockiego. Tak jak już słyszycie, sterownik daje mi sygnał do odjazdu, także ja już sobie odjeżdżam. Tylko sobie jeszcze wpiszę, wpiszę sobie godzinę rozpoczęcia. Dobra. Więc tak, co ja robię? Jak już się zapewne domyślacie, jak już się zapewne domyślacie, yy, jadę obecnie linią numer czterdzieści jeden, która zaczyna przy przystanku, przy, przy pętli autobusowej, na pętli autobusowej przy ulicy Potockiego, a kończy, a kończy na Placu Wolności obecnie, gdyż, yy, gdyż ulica Bardowskiego jest zamknięta.
Potockiego Dom Seniora.
Także jedziemy sobie, jedziemy sobie linią czterdzieści jeden, dosyć krótką. Linia ta posiada piętnaście przystanków w tą stronę, w tym wariancie. Także zapraszam Was do oglądania. Jak już zapewne wiecie, kolejny raz pod rząd na filmie. Kolejny film pod rząd. Siedzę na pokładzie Mercedesa O pięćset trzydzieści Citaro z silnikiem diesla na pokładzie, sześciocylindrowym, pojemność skokowa siedem przecinek dwa litra. Nie pamiętam, jaki jest jego kod, yy, producenta. Sprzęgnięty ze skrzynią biegów marki Voith. Cztery przełożenia. Dam spokojnie okazję przejechać tej ciężarówce, nie będę się z nią ciskał. E, ja opuszczam przystanek Potockiego Dom Seniora, który był przystankiem obowiązkowym. A następny przystanek to będzie Potockiego Ametystowa.
Potockiego Ametystowa na żądanie.
Będzie to przystanek na żądanie.
Ja już widzę, że ten przystanek jest pusty. Słupek przystankowy jest schowany za tym drzewem, ale on zaczyna się tutaj wyłaniać.
Ametystowa.
Zresztą widać wyrysowane, wyrysowane zygzaczki. Yy, po prostu znak poziomy, który sygnalizuje, że to jest miejsce dla, do zatrzymywania się dla autobusów.
Następny przystanek. Potockiego Nefrytowa.
Następny przystanek będzie to Potockiego Nefrytowa na żądanie. Dosłownie dwie minuty przede mną ruszył kolega linii numer jedenaście. Także spotkaliśmy się dosłownie na chwilę. Brygada, jaką dzisiaj wykonuję, jest sto dwadzieścia dwa przez jeden plus czterdzieści jeden. Eee, już nagrałem Wam kilka filmów z linii numer dwadzieścia dwa dzisiaj. Eee, nagrałem Wam trzy filmy z linii numer dwadzieścia dwa. Nagrałem Wam e, prezentację, prezentację i omówienie techniczne, prezentację oraz omówienie obsługi e, tego Mercedesa, w którym siedzę obecnie. Nagrałem Wam już film linii numer czterdzieści jeden relacji Plac Wolności Potockiego i teraz Wam nagrywam film relacji Potockiego Plac Wolności. Także dzisiaj mam już troszkę nagrane i bateria w moim telefonie prawie na zdechnięciu. Mam nadzieję, że mi jeszcze tej baterii wystarczy na nagranie tego filmu, ponieważ jest to na dzień dzisiejszy ostatni film, który będę, będę, będę nagrywał dla Was. Mam tylko nadzieję, że mi wystarczy baterii, bo tam już bateria ma dosłownie około dwudziestu procent pojemności,
Stączka Potockiego.
znaczy dwudziestu procent energii w sobie. I woła o ładowanie powoli. Przystanek Stączka Potockiego, który jest przystankiem obowiązkowym. Powiem Wam szczerze, że ta linia czterdzieści jeden jest krótka, ale za to ma wyżyłowane czasy, jeżeli chodzi o czasy między przystankami. I jak na krótką linię przystało, ma też krótkie czasy wyrównawcze.
Następny przystanek. Stączka Kościół.
Te czasy tutaj sięgają dosłownie pięciu minut, więc to jest w tym przypadku dosłownie zawrotka na Dworaka i ponowne, ponowne ruszenie z Dworaka w kierunku, w kierunku Potockiego. Mamy kolegę tutaj z linii numer jedenaście w dieselku autosanowskim dziewięć dwa dziewięć, dwunastometrowym, który sobie pomknął właśnie na Potockiego. Przystanek Stączka Kościół, przystanek na żądanie, przystanek pusty i jadę sobie dalej.
Stączka Kościół. Na żądanie.
Mam y, czterdzieści w tej chwili pięćdziesiąt sekund na minusie.
Następny przystanek. Księżycowa Załęska. Na żądanie.
Następny przystanek będzie to Księżycowa Załęska na żądanie.
Ja w tej chwili jestem bez, bez pasażerów, jeszcze się nie zdarzyło, żeby jakiś pasażer stał na przystanku. A to na pewno dlatego, że dwie minuty przede mną dosłownie jechała jedenastka, która na pewno tych pasażerów pozbierała. Ale widzę na przystanku Księżycowa Załęska pasażerkę, która ewidentnie czeka na mój autobus, nawet mi wystawia rękę. Widać, że chce wsiąść.
Księżycowa Załęska na żądanie.
Tak więc jej to oczywiście umożliwiam. Opuszczam przystanek Księżycowa Załęska. Następny będzie to Rzecha Załęska na żądanie.
Następny przystanek Rzecha na żądanie.
Przepraszam bardzo, Rzecha Spółdzielcza na żądanie. Rzecha Załęska mamy po drugiej stronie ulicy w kierunku ronda, yy, kierunku autostrady. O ile się nie mylę. Nie wiem, jeszcze nie zdążyłem wszystkich przystanków poznać, gdyż za krótko w M P K jeżdżę. Ale powoli się uczę. No teraz na przykład miałem wyjazd w kurs o godzinie dwunastej czterdzieści osiem i teoretycznie mam Bardowskiego koniec trzynasta dwanaście, a wyjazd, następny kurs z Bardowskiego trzynasta siedemnaście. Odjąć po dwie minuty od y, każdego czasu, więc wychodzi, znaczy odjąć dwie minuty od Bardowskiego przyjazd i Bardowskiego odjazd. Wychodzi jakieś dwie, dwie minuty. Znaczy cztery minuty razem, czyli razem to mi daje dziewięć minut czasu wyrównawczego.
Na żądanie.
Puściłem przystanek Rzecha Spółdzielcza.
Następny przystanek
Następny przystanek Rzecha Ciepłownicza.
na żądanie.
Na żądanie.
No i powiem Wam, że ta linia czterdzieści jeden ze swoimi czasami wyrównawczymi to naprawdę jest gonitwa. Tu trzeba się spinać, nie można sobie pozwolić na zbyt dużego minusa, bo później jest problem z nadrobieniem tego w trakcie, w trakcie czasów wyrównawczych. Ale wiadomo, takie rzeczy jak korki, czy coś, czy coś, tak, czy coś w tym stylu, no to takich rzeczy nie przeskoczę. Ja w tym momencie mogę tylko i wyłącznie pilnować sprawnej jazdy oraz sprawnego podejmowania pasażerów z przystanków. I przystanek Rzecha Ciepłownicza.
Na żądanie.
Opuściłem przystanek Rzecha Ciepłownicza. Następny przystanek Rzecha Lubelska.
Następny przystanek. Rzeka Lubelska. Na żądanie.
Wszystkie te przystanki są na razie na żądanie. Za wyjątkiem dwóch przystanków, które mieliśmy, czyli Potockiego Stączka oraz yy, Potockiego Dom Seniora. Przejeżdżam właśnie w tej chwili przez najnowszy most w Rzeszowie. Najnow-, jeżeli chodzi o czas, czas, datę, w którym został zbudowany, jest on najmłodszy. Jest to most imienia Tadeusza Mazowieckiego. Przystanek Rzecha Lubelska.
Rzeka Lubelska. Na żądanie.
Ja jestem na minusie, w tej chwili półtorej minuty.
Następny przystanek. Lubelska Borowa. Na żądanie.
W niektórych momentach naprawdę trzeba, przy takich liniach jak właśnie czterdzieści jeden, trzeba troszkę, troszkę odważniej pojechać. Wiadomo, z zachowaniem szczególnej ostrożności, ponieważ jest to autobus, ale no tu trzeba być zdecydowanym. Tutaj nie ma czasu na zastanawianie się, gdyż yy, no, każda, każde pół minuty to jest tutaj na wagę złota.
Ja jeszcze nie dojechałem do przystanku yy, Lubelska Borowa, a jestem w tej chwili już czterdzieści sekund na minusie.
Lubelska Borowa na żądanie.
Przystanek Lubelska Borowa na żądanie. Ja ten przystanek minąłem. Następny przystanek Lubelska Kościół na żądanie.
Następny przystanek Lubelska Kościół na żądanie.
W tej chwili czas mi wskoczył na plus, dosłownie minuta. A po drodze mam jeszcze sygnalizację świetlną, także o tym trzeba pamiętać. Tak jak sami widzicie, jeżdżę, to jadę, jadę w sumie w miarę sprawnie. O, przede mną dwa samochody, przede mną stoi Volvo, sławne, sławne złote Volvo kolegi Piotra z kanału Okiem Miłośnika. Nie wiem, czy mnie będzie widział, ja mu teraz pomacham. Nie mogę zatrąbić, bo wiadomo, no, nie wolno mi trąbić w takich przypadkach. Jedzie on za koparką, więc yy, dosyć, dosyć wolno będzie jechał. Ale raczej go nie dogonię. Zresztą nawet się nie będę starał, bo jadę przecież yy, autobusem, a, a nie samochodem osobowym. Przystanek Lubelska Kościół na żądanie.
Lubelska Kościół na żądanie.
Ten przystanek oczywiście pomijam. Był on pusty, nie miałem żądania wysiadania.
Następny przystanek Lubelska Szpital.
Następny przystanek będzie to Lubelska Szpital. Ten przystanek już jest przystankiem obowiązkowym. O, teraz go widać. Ale nie wiem, czy zwraca uwagę. Chyba nie.
Lubelska Szpital.
Nieważne. On już jest aktualnie po swojej pracy. Również dzisiaj jeździł. O kurczę, popatrzyłem sobie teraz na S I P a i jestem czterdzieści sekund do przodu, także chwilkę sobie zaczekam, żeby nie było, że zrobię sobie za dużego plusa, a później będę musiał płacić karę za zbyt wcześny, wczesny odjazd z przystanku.
Dobra, dziesięć sekund do planowanego odjazdu z przystanku, także już mogę ruszać. Jest to oczywiście akceptowalne. Byleby to nie była minuta czy ponad minutę. Sterownik dał mi sygnał, jeszcze widział pozycję poprzedniego przystanku.
Następny przystanek Marszałkowska.
Następny przystanek oczywiście Marszałkowska. Bardzo ładnie kierowca, kierowca yy, Skody, który jedzie po lewym pasie z przodu, ścinał sobie zakręt. Znaczy ścinał sobie zjazd z ronda. Bardzo ładnie. Było jeszcze w miarę daleko, ale panie kierowco, takich rzeczy nie robimy. Trzymamy się swojego pasa.
Marszałkowska.
Przystanek Marszałkowska. pięćdziesiąt sekund do odjazdu. Tak jak widzicie, dos-, dosyć sprawnie mi idzie ta jazda. Dobrze, piętnaście sekund do odjazdu. Także ja powoli sobie opuszczam zatokę. Za ten czas, za ten czas sterownik zdąży dobić do godziny odjazdu. Tak też się stało, jak słyszycie. Następny przystanek Piłsudskiego, Urząd Wojewódzki.
Następny przystanek Piłsudskiego Urząd Wojewódzki.
Jeżeli chodzi o wiadukt tarnobrzeski, zaczyna on się delikatnie korkować. Jest w tej chwili godzina trzynasta sześć, wczesne przedpołudnie, wczesne popołudnie, więc ruch będzie w miarę, w miarę brnięcia w popołudniowe godziny ruch będzie się zwiększać. Ja sobie wykorzystam maksymalnie jak tylko mogę, e, możliwość podjechania i będę próbował zmienić, przebić się na lewy pas.
Oczywiście nie robię tego złośliwie, robię to ze względu na, na to, że ja mam też swoje zobowiązania w postaci rozkładu jazdy yy, i kierowcy samochodów osobowych musicie mieć to na uwadze, pamiętajcie o tym, starajcie się ułatwiać kierowcom życie w postaci no, puszczenia po prostu na swój pas ruchu celem właśnie no, planowego realizowania swojego rozkładu jazdy, gdyż kiedyś może wam się na przykład odpukać, oby nie, samochód zepsuć. Staniecie po prostu, wołacie lawetę, musicie dojeżdżać jakoś do pracy. Na następny dzień będziecie dojeżdżać do pracy autobusem i się będziecie kierowców pytać, a dlaczego tak późno, dlaczego opóźniony, bla bla bla. A no, pff, dlaczego opóźniony? No właśnie dla takiej sytuacji. Niby to jest błaha sytuacja, niby to jest błaha sprawa, a, a jednak jest to te kilkadziesiąt sekund szybciej. Tu się kil-, tu kilkadziesiąt sekund, tu kilkadziesiąt sekund, tu i tak się robi e, kilkuminutowe opóźnienie. Ja w tej chwili raczej nie wjadę na skrzyżowanie ze względu na to, że już tam nie ma miejsca, że dla mnie na tym skrzyżowaniu. Jeszcze przejadę, jest pomarańczowy, ale już gaz miałem naciśnięty. Ale jeszcze zdążyłem przejechać. To było takie już, o, późne, naciągane, naciągane pomarańczowe, naprawdę. Ale zdążyłem jeszcze przejechać. W tej chwili do, powinienem być już na przystanku Piłsudskiego Urząd Wojewódzki. Jeszcze na nim nie jestem, jeszcze z minutę zejdzie mi, zanim się na nim pokażę. Przystanek Piłsudskiego Urząd Wojewódzki.
Brak zainteresowania moim autobusem. Ja wyruszam w drogę do ostatniego mojego przystanku, czyli Plac Wolności.
Plac Wolności. Przystanek końcowy. Plac Wolności. Koniec trasy.
Dobrze, tutaj kończy się trasa linii numer czterdzieści jeden, także ja Wam dziękuję serdecznie za, za poświęcony mi czas, za oglądanie. Zapraszam do śledzenia mojego kanału, jak również kanału Okiem Miłośnika, kanału Damian na Przegubie. I dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hejka.